Cześć, mam na imię Kasia i to ja prowadzę fanpage Przyjaciół. Przyjaciół, czyli serialu, który wszyscy kochamy, od którego wszyscy jesteśmy uzależnieni. Pokazujecie to w komentarzach pod moimi postami i też ilość osób, która jest obecna na moim fanpage'u, świadczy o tym, że ten serial cieszy się cały czas dużą popularnością. Słuchajcie, dzisiaj pierwszy raz taka forma. Powiem szczerze, trochę się stresuję, robię to pierwszy raz w życiu, ale postanowiłam, że dzisiaj jest wyjątkowy dzień, ponieważ skończyłam. Skończyłam książkę, no właśnie, Chandlera. Powiem Wam szczerze, że po przeczytaniu tej książki wczoraj włączyłam sobie jeszcze oczywiście Przyjaciół na noc i zupełnie inaczej patrzyłam już na ten serial. Dlaczego? Dlatego, że ta książka jest do bólu szczera. To jest niesamowite, w jaki sposób swoim lekkim językiem, ale pełnym cierpienia, pełnym bólu, swoje życie opisuje Matt w tej autobiografii. Wstęp do tej książki napisała Liza, czyli nasza kochana Phoebe. O czym jest ta książka? O życiu. O życiu Matta, o jego cholernie ciężkim uzależnieniu zarówno od alkoholu, od leków, myślę, że też od seksu. Jest pokazany jego ból, jego cierpienie, ale to, na co ja zwróciłam bardzo dużą uwagę, to to, że on pomimo tego, że opisuje, że cholernie żałuje, że jest samotny, że nie ma żony, dzieci, to cały czas w jego życiu są osoby, które bardzo go kochają. Jest to rodzina, są to najbliżsi przyjaciele i bardzo często to podkreśla w tej książce, że nawet kiedy leży w szpitalu, nawet kiedy jest w 14-dniowej śpiączce, czy 7-dniowej, tych pobytów w szpitalu ma od groma i sam to robi sobie na własne życzenie. Opisuje swoje uzależnienie od tabletek uspokajających, od tabletek przeciwbólowych, gdzie powinna zadziałać jedna, tak przyzwyczaja organizm, że już bierze ponad 50 dziennie, tylko po to, żeby móc jakkolwiek funkcjonować, by móc wyjść z pokoju, często hotelowego. Pisze również tutaj w tej książce o swoim stosunku do przyjaciół, jak było mu często trudno pójść na plan i pogodzić się, przetrwać jakkolwiek i wygrać tą walkę ze swoimi demonami. Demonami związanymi oczywiście z uzależnieniem alkoholowym i lekowym. Stąd też jego ta niesamowita fobia, że ludzie się nie będą śmiać, że ludzie się nie będą bawić jego słowem, nie będą reagować śmiechem. To był jego sposób przez całe życie i jest nadal śmiech. Śmiech to jest coś, co pozwala mu przetrwać każdy dzień. Czy polecam Wam tą książkę? Zastanawiałam się wczoraj, Czy gdybym nie była fanką Przyjaciół, a jestem uzależniona od księgarni, czy gdybym weszła do księgarni, do jednej z nich, zobaczyłabym na półce tą książkę, wiedziałabym w ogóle, kto to jest, czy bym ją kupiła? Myślę, że niekoniecznie. Przez to, że wiem, kto to jest, że kocham go miłością prawdziwą, Matta i Chandlera, to przeczytałam i bardzo ją polecam. Polecam ją wszystkim. Polecam ją tym, którzy wiedzą, o czym jest ta książka i borykają się z podobnymi demonami. Wiedzą, czym jest bezsenność, wiedzą, czym jest samotność, wiedzą, czym jest ból, wiedzą, czym jest uzależnienie i strach przed byciem samotnym. To tak, to Wam ją polecam. Polecam ją również każdemu fanowi serialu, ponieważ uwierzcie mi, że po przeczytaniu tej książki zupełnie inaczej spojrzycie na rolę Chandlera. Będziecie wiedzieć, co się działo, kiedy miał bródkę. Będziecie wiedzieć, co się działo, kiedy nagle spadł niesamowicie na wadze. Polecam. Polecam Wam gorąco tą książkę. Pewnie ją łykniecie tak samo szybko, jak każdy, kto ją kupuje. Serdecznie Wam polecam. Mam nadzieję, że Przyjaciele, kochankowie i ta wielka, straszna rzecz na stałe zagości na Waszych książkowych półkach. Jest też wyjaśniona, nie wszyscy może o tym wiedzą, ale jest też wyjaśniona tajemnica jednego obciętego, nie do końca oczywiście, ale obciętego palca Matta. Dociekliwi zauważyli na pewno w serialu, że taką przypadłość ma Chandler. Jeden krótszy palec, ale wracając do poważniejszych rzeczy, polecam, polecam, jeszcze raz polecam. I mam nadzieję, że ta forma Wam się podoba, jak do Was mówię. Dajcie znać w komentarzach. I do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam. Miłego dnia.